Jestem przekonany, że ten dzisiejszy dzień przejdzie do historii nie tylko dlatego, że w ambasadzie włoskiej odbywa się konferencja, la conferenza stampa, konferencja prasowa, ale również dlatego, że tutaj promujemy coś, co jest wspaniałe dla dzieci, dla młodzieży, coś, co jest wspaniałe dla współczesnej edukacji. I właśnie jeżeli mówimy o edukacji, w ten program edukacyjny wpisuje się i ten program przygotowuje Fundacja Warsaw New Tech University. W, w ten program wpisuje się również Wydział Nauk Pedagogicznych Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Myślimy o warsztatach, które będziemy uruchamiać. Myślimy o zapraszaniu wielu wspaniałych ludzi, którzy będą przekazywać młodzieży, dzieciom, ale także i osobom starszym umiejętności, które pozwolą nam komunikować się i do siebie się zbliżać. Instrument, który właściwie może być używany przez każdego, że jest znakomitym narzędziem do tego, by świat stał się lepszy, świat stał się nam bliższy, właściwie żeby ludzie nam się stali bliżsi. Jestem szczęśliwy, że uczestniczę w tej inicjatywie i bardzo serdecznie dziękuję panu ambasadorowi za możliwość współpracy z panem ambasadorem, ale też z całym zespołem osób, które są blisko pana ambasadora, które stoją za projektem Magiczny Flet czy Muzyka dla Wszystkich. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy przyjęli zaproszenie na dzisiejsze spotkanie. Jesteśmy wyróżnieni, zaszczyceni obecnością księdza arcybiskupa nuncjusza. Dziękujemy za to, ale bardzo serdecznie dziękuję dziennikarzom, którzy no tak chętnie odpowiedzieli na prośbę bycia tutaj i upowszechnienia tej inicjatywy, która, jak zaznaczył pan ambasador, jest wspaniała, wpisuje się w trudne doświadczenia dzisiejszego dnia i pewnie trudne doświadczenia przyszłości, ale niesie nadzieję. Poprzez muzykę odkrywa nam inne pokłady życia, inne pokłady dobra.